Cześć, ja nazywam się mister PanFoka, a to jest drugi poradnik internetowy. Teraz nie zajmiemy się Gimpem, tak jak było w pierwszym, a jeśli nie oglądaliście tego, to zajrzyjcie. Link będzie w opisie albo wyświetli Wam się na ekranie. Zaczniemy od pierwszego kroku, który będziemy musieli zrobić, to będziemy musieli pobrać nasz program do nagrywania. Moim zdaniem najlepszy i polecam Wam to jest program Action. Jak widzicie, z tego ja programu teraz korzystam, Wy także możecie, bo link oczywiście do tego programu znajdziecie w opisie filmu. No to zaczynajmy. Jeśli otworzycie i macie już gotowy program Action i chcecie nagrać swój pierwszy film na YouTube, musicie zajrzeć do zakładki numer jeden, to jest nagrywanie wideo. Tutaj na, to jest To jest pierwszy krok. Tutaj, jeśli macie, jak, jeśli będziecie mieli wszystko przygotowane, to będziecie mogli tutaj zajrzeć i nacisnąć na ten przycisk. Ja teraz go nie nacisnę, bo wyłączy mi się nagrywanie i nie, i nie obejrzycie tego filmu do końca. Drugim krokiem mamy trzy okienka. Pierwszy do nagrywania gier, czyli podobnych jak Minecraft, Battlefield, G T A cztery. Tutaj mamy nagrywanie aktywnego pulpitu, czyli całego obszaru naszego komputera, tak z jego ja korzystam teraz. I mamy wybrany obszar aktywnego pulpitu, czyli możemy sobie zaznaczyć i tam będzie nagrywać się nasz pulpit. Drugi, trzeci już nasz plik, który tutaj mamy w pierwszym okienku, to jest format pliku. Ja wybieram A V I, jeśli chcecie. Ja wybieram A V I, ponieważ jest ono najlepsze. A jeśli chcecie nagrywać w sposobie takim jak ja, to zalecam A V I. W rozmiarze wideo możecie nagrywać w H D oryginalnym i oczywiście w siedemset dwadzieścia. Moim zdaniem siedemset dwadzieścia p jest no, no dobre. Klatki, ja mam klatki na trzydzieści. Długość nagrania nie zaznaczam. Jeśli chcecie sobie długość nagrania zrobić, to tutaj wyznaczacie, ile to ma. Jeśli minie upłyniony czas, to nagranie Wam się automatycznie wyłączy. Tutaj dokładnie nie wiem, co to jest, ale to jest chyba jakiś dodatek na YouTube. Ja tego nie korzystam, a jeśli byście chcieli zobaczyć, wiedzieć, co to jest, to możecie nakliknąć tutaj. Wyskoczy Wam strona i z opisem, ale mi się nie chciało tego czytać. Teraz tutaj mamy nagrywaj dźwięk systemowy zaznaczamy, a pod spodem także zaznaczamy. Pozwól na nagrywanie dźwięku wielolokalnego. Jeśli macie dobry mikrofon, w moim zdaniu to nie jest mój dobry mikrofon, ja biorę nie nagrywać i nagrywam to innym programem, programem Audacity. I biorę nie nagrywam. Drugim krokiem jest wideo, dźwięk.
Tutaj także możemy zaznaczyć długość nagrania, ale ja z tego nie korzystam. Format wyjściowy to jest W A V. Ja wybieram W A V, bo jeśli mamy M P cztery, to możemy spokojnie na M P cztery. Tutaj mam zaznaczone pozwól na nagrywanie dźwięku wielolokalnego, a tutaj nagrywaj ciszę. Mikrofon także wyłączony. To wszystko. Teraz nagrywam. Tutaj jest tylko F jedenaście, czyli zatrzymaj pomiar wydajności czasu. Możemy tutaj nacisnąć i także wybrać, ile będziemy musieli tego robić. Tutaj mamy zdjęcia, bo ponieważ program Action nie nagrywa tylko pulpitu i dźwięku, może robić także screeny z Minecrafta, z pulpitu, z wybranego obszaru i całego pulpitu. Ostatnią, ostat-, ostatnią opcją w tym filmie jest oczywiście, jest oczywiście ustawienia ogólne, bo bez tego także nie będziemy nagrywać. Tutaj, yy, bierzemy język polski, bo pochodzimy z Polski. Tutaj możecie według własnego gustu. Ja mam ustawione sprawdzaj dostępność aktualizacji, pokaż okno Action po włączeniu nagrywaniu pulpitu i wyłącz Action Remote Control. Tutaj mamy ustawienia wideo. Tutaj jest też ważne. Normalne ja mam tutaj zero dwa, yy, wam to wyskoczy. Nagrywaj wykorzystujące wszystkie rdzenie procesora, nagrywaj kursor myszy i to wszystko. Teraz przechodzimy do wi-, mikrofonu. Mikrofon taki, jaki mamy, albo ustawienia domyślne. Tutaj możemy wziąć na sto. Nagrywaj mikrofon do osobnej ścieżki audio. Ja tego nie zna-, zaznaczyłem, ponieważ nie wiem, co to jest i z tego nie korzystam. Urządzenie audio. Wybierzamy swój mikrofon. Tutaj także mamy ustawienia domyślne. Balans dźwięku. Dźwięk systemowy, ja mam trzydzieści na siedemdziesiąt, to mi pozwala na płynne i ładne nagrywanie. Tutaj bitrate. Ja tego tutaj z tego nie korzystam, bo dokładnie nie wiem, co to jest, ale jeśli wy wiecie, to możecie sobie tego użyć, a ja nie wiem, więc tego nie robię. To by było na tyle w dzisiejszym poradniku. Jeśli wam się spodobał, nie zapomnijcie go ocenić i zostawić komentarzu. Bardzo pomo- jeśli pomogłem, nie zapomnijcie go ocenić. Na razie, cześć, pa pa.